Wiozę się pomału, V8 na legalu. <laughs> Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Pietrano. W dzisiejszym materiale odpowiemy wam razem z Wredną Żmijką na Q&A. Dobra, lecimy z tematem. Pozdro.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
Na początku będą pytania z Insta. Ogólnie przez ostatnie 3 tygodnie raz w tygodniu wrzucałem w relację Q&A, żeby po prostu więcej pytań się uzbierało i żeby się nie powtarzały te, co były we wcześniejszym Q&A, gdyż troszkę ich było. I tak, Matelka wszyscy tutaj napisali. Dobra, czytamy. Dorikson napisał, kiedy przesiadka na jakiegoś sporta? Przesiadka na jakiegoś sporta będzie, jeśli fundusze na to pozwolą. Domz. Cycki się usmaż landrinko. Nie wiem, do kogo to było, ale kurwa. O. Oskar Pawlaczyk, dej mu. Nie mogłem mu dać, gdyż Hondzinka się nie rozgrzała na tyle wystarczająco, a poza tym DB Killer mam aktualnie wsadzony, żeby policja nie zatrzymała, bo zaraz wrócimy do tego. <laughs> Xpandicz napisała, kto częściej wyciąga na przyjażdżki? Ty czy Żmijka? To fakt, ostatnimi czasy naprawdę wredna Żmijka bardziej wyciąga, ale Pieter patrzy bardziej racjonalnie i nie wyjeżdża na drogi publiczne, gdyż nie mam. Wrócimy do tego.
Ludzie, Pieter mi się zepsuł, on nie chce.
Kolejna osoba napisała, Laksa Moto. To jak tak nietypowo, co było pierwsze, kura czy jajo?
Człowiek. Słowa taty.
Człowiek. Też bardzo mądrze. Nie no, jeśli być chrześcijaninem, mógłby być to człowiek, potem mogłaby być kura, a kurwa, nie, ja mu obstawiam kurę. A ty co obstawiasz? Wredna żmijka się załamała.
Nie wiem, ja zadaję dalej pytanie, czy ugotowane, czy może na miękko.
A, jajko ugotowane czy na miękko, dobra. Mr. Handy pyta, kiedy nowe moto? Oj, na pewno nie w tym sezonie. Wrócimy do tego tematu, bo widzę, że tu są kolejne pytania.
Motowariatek. Kiedy i na czym zacząłeś przygodę z motoryzacją? Kiedyś z ziomeczkiem Danielem tak naprawdę wyciągnęliśmy z stodołu jego WFM-kę, raczej jego pradziadka, WFM-kę Szelkę 125. No i tak naprawdę na niej były pierwsze kroki. Innym razem to miałem może 7 lat, mnie chłopaki posadzili na wiosce na MZ-kę. To pojechałem, nie wiedziałem, jak się zatrzymać i no to było straszne, to było naprawdę straszne, bo nie dosięgałem w ogóle do pedałów. Na dwójce mnie rozepchali i po prostu jechałem. Co tu mogę dalej powiedzieć? Zacząłeś przygodę z motoryzacją. Swój pierwszy motocykl, jaki kupiłem, to za hajsy z YouTube'a, już było o tym wspominane na innym filmie. I była to CZ 175 487, sam ją kupiłem bez zgody, bez wiedzy rodziców. Zobaczyli po prostu motocykl na podwórku, a to był Pieter motocykl, moto bez papierów, jeszcze wróciłem nim na kołach 30-40 km, także było dosyć ciekawie. Motowariaty napisał kolejne pytanie. Ile dałeś za Hondzinę? Za Hondzinę dałem dokładnie 1200 euro. Od razu musiałem wymienić napęd. Opony w sumie były jako tako, ale bałem się na nich jeździć, bo od razu jak z chłopakami lataliśmy, a moja ekipa miała litry, także ciągle...
<laughs> Pieter się dławi.
Sucho mi, sucho mi. W kasku się nie napiję. Oh. <laughs> Nie no, powiem wam, że jak z chłopakami w NL lataliśmy, tam najmniejsza pojemność to była właśnie moja pojemność i ja nadrabiałem na zakrętach i dzięki temu, że byłem dość szybki w zakrętach, to nie uciekali mi aż tak na prostej, nie? Ale ogólnie sprawa wyglądała tak z Hondzinką, że no po prostu musiałem zrobić ją na tip-top technicznie, żeby po prostu być bezpieczny, szczególnie w zakrętach, żeby mi nic nie uciekło. Zawsze oponki były świeże, z tyłu wymieniałem średnio 3, no na sezon 3 na tył i 1, 2 na przód mniej więcej wychodziły, nie? To tak łącznie na Hondzince gdzieś już 7 opon na tył wyjeździłem, 7-8 opon i na przód tak naprawdę 2, 3, coś takiego. Nie, 3, 3. 3 i pół, bo jedna to mi się przebiła. <laughs> Dobra, never mind. Następne. Co naprawiałeś w Hondzie, odkąd ją masz? Motowariat napisał. Co naprawiałem w Hondzie? Tak naprawdę nic. Co roku sprawdzam zawory. Raz wymieniałem tak naprawdę dwie płytki. Znaczy nie, przepraszam, miałem zamiar wymienić dwie płytki, ale jednak wyszło, że tą drugą płytkę, co mam, to stara był lepszy nominał. Więc tylko jedną płytkę wymieniłem. No a poza tym to nic, dosłownie, tylko olej, filtry.
I co to mogę jeszcze wam powiedzieć? No i synchrogaźników tak naprawdę sam jeszcze robiłem, jeszcze nawet nie wrzucałem nigdy do myjki. Także tak to wygląda. Tutaj Swimmerek, Adrianna z Warszawy napisała: kiedy przyjeżdżasz do Warszawy? Do Warszawy przyjedziemy
Bóg wie kiedy.
Bóg wie kiedy, dokładnie.
Ale damy znać.
Damy znać na pewno wcześniej, jak odbieraliśmy kompa w Warszawie, tego co właśnie ekipa Polish Moto Team mi zafundowała, to powiem wam, pisałem tam do Night Ridera, ale dosłownie pisałem z dnia na dzień, także wiadomo, chłop miał plany, także no nie udało się spotkać. Sorki Adriana, że akurat wtedy ci nie dałem znać, ale myślałem, że może jesteście jakby bardziej dogadani, może Najcik by dał ci info, żebyśmy byli w Warszawie. Ale tak naprawdę to było dosyć szybko, totalny spontan, na szybko.
Na spontanie.
Także sorki, ale na pewno w tym roku będziemy. Matelko napisał, przegląd zrobiony, mordo? Nie, nie jest zrobiony i powiem wam, że ostatnio zrobiliśmy 200 km bez przeglądu. W drodze powrotnej 30 km, 20 km gdzieś od domu. Sobie przypomniałem, że kurde, kiedy ja ostatni raz przegląd robiłem. I właśnie sobie przypomniałem, że robiłem w lutym rok temu. <laughs> A już mamy, który dokładnie 18 kwietnia. Także pozdrawiam.
Można się bawić.
Tak, to są pytania z Insta z dnia dzisiejszego, gdyż dzisiaj wrzuciłem pytanie, żebyście zadawali. A tutaj mam zapisywane stary. Jakie odczuwasz największe różnice pomiędzy NL a PL? Finansowe. Zdecydowanie finansowe, gdyż tamtejsza moja tygodniówka to teraźniejsza moja wypłata miesięczna. Także smutne, naprawdę smutne, nie? <laughs> Czemu pousuwałeś stary? Dobra, nieważne. Kiedy jaki sport? Sport będzie, no tak naprawdę jeśli się unormuje finansowo, na pewno będzie jakiś sport, bo z wredną Żmijką fajnie byłoby latać szybciej. <laughs> Ale no wszystko to finanse, nie? Bo prawko już bardzo dawno mam. Czy Żmijka ma prawo jazdy i czy będzie miała motocykl?
Mam! <laughs> I będę miała.
Ma prawo jazdy i będzie miała motocykl, jak ja jej oddam pieniążki. Powiem wam, że teraz finansowo jestem tak zadłużony, że to jest dramat. Nawet BMK teraz nie jeżdżę, bo BMK pali 15, a Skoda pali 5. Także mój kochany tatko dał mi po prostu Skodę, żeby lżej mi się żyło, nie? Bo ta Skoda pali 5 litrów, a Beta 15. I tak naprawdę Skodą to 100-150 zł max się tygodniowo wydaje na wachę, a Betą to nawet 300 potrafiła wciągnąć, nie?
Przy zarobkach minimalnej krajowej, także pozdrawiamy Podlasie, nie? Co mogę tu jeszcze wam powiedzieć? A, i ogólnie powiem wam, że jestem właśnie tak zadłużony finansowo, że na tą karę z NL to na początku od rodziców pożyczałem 3000 zł, potem miałem do zapłacenia właśnie te 600 euro, potem pożyczałem od Żmijki wiele razy, chyba dwie raty nawet mi zapłaciłaś tam po 130 euro. Innym razem Żmijka mi pożyczyła na oponę do Hondy i powiem wam, że śmiechem, żartem, Żmijka prawie 2000, raczej ja jestem u niej dłużny 2000, także straszne, naprawdę jest straszne. Ale no cóż, kupię jej nową jakoś 125, jeszcze troszkę poczekamy, nie?
Jak tak poczekamy, to ja szybciej A zrobi ci Hondę, A2 i ci Hondę zabiorę.
Nie no, naprawdę, jakoś staram się ciągle szukać jakiejś kolejnej roboty, staram się pracować 6 dni w tygodniu. Tak naprawdę w niedzielę jest taki chilloutowy dzień. Znaczy chilloutowy dzień i tak wam montuję materiał, także jakieś 4 godziny w niedzielę zlatuję, ale mamy te kilka <laughs> godzin dla siebie tak naprawdę. No też jesteśmy teraz nad wodą, także też trochę to jest chillout, nie?
I później idziemy na spacer.
Zabawa. No potem na spacer pójdziemy w kaskach, <laughs> bo maseczek nie mamy. <laughs> Najważniejsze teraz Żmijka, rodzicom też jak na razie oni tam nie potrzebują, żebym na szybko im oddawał hajsu, także dla Żmijki się kupi motocykl, Hondę się zrobi, żeby po prostu jeździła wszystkie serwisy, bo teraz lagi mi ciekną, no naprawdę Honda w ogóle nie jest przystosowana jak na razie do sezonu. Za tydzień jeszcze dzięki Żmijce tak naprawdę kupiłem świecę, będę musiał zmienić, olej dostałem od Alexa, pozdrawiam cię bardzo gorąco. No cóż, dobra, kolejne pytanie. Już 13 minut, a wam wiem, że się nie chce tyle czasu siedzieć, słuchać pieprzenia Pietrano. Dobra, może jakieś live'y? Chętnie bym donaty jakieś wysyłał. Z live'ami jest taka sytuacja, że w Białymstoku ogólnie mieszkamy z Żmijką nie w mieście rodzinnym. Żmijka w tym miasteczku chodziła do szkoły, ale teraz są zdalne, także tak naprawdę moglibyśmy być w mieście rodzinnym. Ale ja pracuję 50 km od naszego domu i nie mam tam ani kompa, ani nic i tak naprawdę każdy dzień, 5 dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku to jest praca. I wracamy tak naprawdę czasem sobota, czasem niedziela i no nie ma czasu nawet na granie, nawet na montowanie. Naprawdę czasem z tym montażem to wychodzi tak, że na styk wszystko. Tydzień temu materiał wrzuciłem no na 19, bo wcześniej nie było czasu tak naprawdę.
Także jest ciężko, naprawdę jest ciężko, ale staram się wam wrzucać materiał, staram się być na bieżąco z wami. Także <laughs> doceńcie to proszę. <laughs> Kolejne. Ale jeszcze wam coś powiem. Jeśli miałbym robić live'y, to jakieś live'y na pewno nie pato, tylko może, nie wiem, byśmy ogarnęli coś jakąś, znaczy nie w Wiedźmina. Nie wiem, nawet w GTA 5 byśmy może pograli.
Wiedźmina.
Nie, Wiedźmin już jest trochę przereklamowany, ale z widzami byśmy może pograli, ale to może za jakiś miesiąc zobaczymy, mordeczki.
Ty jesteś przereklamowany.
Także będziemy w kontakcie, nie? Myślałem o tych live'ach, ale zobaczymy, jak to będzie czasowo. Jakie psychofanki najbardziej zapadły ci w pamięć? Oj, powiem wam, że trochę ich było. Trochę ich było, czy to przez Face'a, co mnie odnalazły, czy to przez Insta, czy to taka wredna żmijka psychofanka. Nie, świruję. Ona to jest moim największym hejterem i to naprawdę wam powiem. Coś rzucam, ona coś robię, to ona naprawdę to jest mój taki hejter, tak mi...
Bo łazisz cały czas z kamerą.
Nie no, powiem wam, że ogólnie jeśli chodzi o psychofanki, to Night Rider może się na tym wypowiedzieć, bo on też miał problem z jedną gościową. Ja miałem z nią problem. Gościowa się nazywała Wredna Cwaniara.
<laughs> Moja ulubienica.
I mogę to o niej powiedzieć pod tym względem, że naprawdę, Wredna Cwaniara, wiem, że oglądasz moje filmy. Jeśli ktoś daje mi łapki w dół, to zwykle to jest ona. To jest gościowa, która żyje w innym świecie. Ogólnie typiara, co ona tam kiedyś kręciła. Ogólnie wymyślała swoją rzeczywistość. Mówiła, że mieszka w Warszawie, mówiła, że ma MT-07, chciała się ze mną i z Night Riderem spotkać, ścigać. Z dnia na dzień powiedziała, że już ma MT-09, że ma najszybszy motocykl, że nie chcemy się z nią spotkać, bo się boimy, że ona nam zło i dupska. No ogólnie naprawdę trochę takich psychofanek czy psychofanów było. Jest Zbysiu, wystarczy, że powiem, to i chłopaki z Motoaddicts, i Night Rider, wszyscy, na pewno Rolek nie śmi z nim się bawi. O, Flow for Show pamiętam, chyba miał też z nim problem. Flow for Show też z tą typiarą chyba też miał problem. Troszkę tego jest. No cóż, ogólnie ludziska, macie tutaj Takie oto zabaweczki. Dajcie znać, co mamy zaczepić do Hondzinki. Ogólnie może wlecą dwa, może wleci jeden. Jeden byłby naprzód na przykład na którymś kierunku, a drugi na przykład na nas by patrzył i byście widzieli za każdym razem na materiałach. Chociaż zastanawia mnie, jak to coś będzie działać na Hondzie przy 200 na godzinę. Robimy testa?
Zium! <laughs> I w samochód z tyłu.
Pociągnie Hondę, kurwa, do góry. Dobra, mordeczki, tutaj powiem wam, o, ale żem zaczadził. Ty, okulary, ale porysowałem.
Zepsuł.
Ogólnie to wam powiem, że mam aktualnie tutaj, no już kończy się bateria tak naprawdę w GoPro, także lecimy na szybki spacerek. Mamy godzinę 11:01 i spacerek nam zajmie z pół godzinki tutaj wokół jeziora. I co? I lecimy do domu, będę montować. Wrzucę pewnie wam ten materiał dzisiaj gdzieś 18:00, 18, jeśli żadnych crashów, nic nie będzie. Także czekam na waszą opinię, czekam... O, ja pierdolę.
Za duży jesteś.
Opuszczam się, kurwa, zniżam się do niektórych poziomów.
Pieter, tylko kask zdejmiesz.
No, i teraz można tak jechać.
Wiozę się pomału.
Wiozę się pomału, V8 na legalu.
Okno sobie jeszcze otwórz. To też przereklamowane.
Dobra, mordeczki. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Dajcie znać, co tam u was słychać, czy rozpoczęliście zajebiście sezon, czy nie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie komentarze. No i cóż, pozdrawiam was gorąco. A, i chciałbym jeszcze z tego miejsca pozdrowić Basticha, który mieszka w Hamburgu i razem z żoną oglądają moje filmy. Basti, mordeczko, wiesz co, przemyślałem i jednak ciężko mi będzie wyjechać do Niemców, do pracy, tam do ciebie. Może kiedyś na miesiąc czy dwa jakoś w okolicy się tam ogarniemy, ale na stałe to raczej nie. Ale dzięki wielkie, pozdrówki dla was, trzymajcie się gorąco, cześć wszystkim. No, właśnie to jest zajebiste pod tym względem. Żmijka nie wiedziała o tym, a mamy tą kaczuchę i to dziecko od listopada albo grudnia.
Bebe, bebe.
O kurde. Dobra, zaczynamy.